Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawię Wam kolejne zadanie, które musicie wykonać na placu manewrowym i przy tym zadaniu chyba macie najmniej problemów. Polega ono na ruszeniu na wzniesieniu z użyciem hamulca postojowego. Za chwilkę opowiem Wam konkretnie, na czym polega to zadanie i omówimy sobie najczęstsze błędy, które popełniacie na egzaminie państwowym.
Tutaj na arkuszu widzicie, gdzie egzaminator będzie zaznaczał prawidłowość wykonania tego zadania. No i ono jest krótko opisane, tak? Osoba egzaminowana po zatrzymaniu się na tej górce zaciąga hamulec postojowy, a następnie rusza do przodu, zwalniając go. Nie może samochód zgasnąć i nie może stoczyć się do tyłu więcej niż 0,2 metra. Jeżeli cokolwiek z tych elementów nastąpi, będzie błąd i będziecie mieli drugą próbę.
Na wzniesieniu znajdowała się będzie linia, do której egzaminator poprosi Was, żebyście dojechali i się zatrzymali. No i po zatrzymaniu co? Upewniamy się, że na pewno jest pierwszy bieg. Hamulec postojowy zaciągnięty. I to zadanie polega na tym, żeby delikatnie puszczając sprzęgło zwiększyć obroty silnika. Jak już mamy ten efekt, to opuszczamy hamulec postojowy i tutaj powstaje najczęstszy błąd – szybkie wypuszczenie sprzęgła. To już podczas jazdy pasem ruchu do przodu i do tyłu przy poprzednim zadaniu powinniście mniej więcej wyczuć, na jakiej wysokości pojazd zaczyna ruszać. I wtedy w tym miejscu powinniście ten pedał delikatnie przytrzymać. Oczywiście zwiększając obroty silnika, opuścić hamulec postojowy. Tak, opuszczamy go. No i tak jak już Wam powiedziałem, po opuszczeniu zamiast przytrzymać to sprzęgło albo bardzo wolno je wypuszczać, to Wy nogę zabieracie. Tak, i wtedy jest ten moment szarpnięcia, pojazd gaśnie, jest błąd w zadaniu.
Przy tym zadaniu błędy wynikają najczęściej z Waszego pośpiechu. Egzaminator tutaj nie ocenia tego, jak szybko wyruszycie, tylko ocenia, czy silnik nie zgaśnie i czy auto nie stoczy się więcej niż 0,2 metra do tyłu. Czyli pamiętajcie, podstawowe błędy: zbyt szybka próba ruszenia, zbyt szybkie wypuszczanie sprzęgła, nie opuszczacie do końca hamulca postojowego albo macie problem z jego opuszczeniem, tak? Pamiętamy, żeby go opuścić, delikatnie podciągamy do góry, wciskamy przycisk i do samego dołu. Tak? Musi nam zniknąć czerwona kontrolka. Jeżeli będzie próba jazdy z tą czerwoną kontrolką, no to sygnał będzie akustyczny też Was informował o nieprawidłowości, ale wiecie sami, jak to jest w stresie. Tak? Czyli potrenować troszeczkę na zajęciach, zrobić to dokładnie i nie spieszyć się na egzaminie. Pamiętać o przytrzymaniu sprzęgła i delikatnym zwiększeniu obrotów silnika.
Tutaj macie opisane najczęstsze błędy, które popełniacie przy wykonywaniu tego zadania. Skupiłem się oczywiście na sprzęgle, no bo tutaj sprzęgło decyduje o tym, że samochód chce ruszyć na tej górce i przede wszystkim pamiętajcie o należytym przytrzymaniu tego sprzęgła, zwiększeniu obrotów silnika.
Krótki film, ale mam nadzieję, że Wam się przyda i będzie Wam zdecydowanie prościej wykonać to zadanie. Powodzenia na egzaminie. Cześć!